Witam Was serdecznie. Jesteśmy na plantacji pszenicy ozimej, sianej, dwudziestego piątego, dwudziestego szóstego listopada. Na uwrociu jest odmiana Asory. Tak. Dlatego się tutaj chciałem jak najbardziej pojawić. Coś tam kropi, coś tam się pochmurzyło. Parę kropelek leci. No ale co, ani to R S M-u, bo się teraz przyklei, ani nic. Są takie warunki, że nie wieje na tyle. I zobaczcie, tu jest mosusz, gdzieś ten początek, Asory jest taka jaśniejsza i zobaczcie, jaka tu jest pszenica. Może wejdę tylko kawałek, ona też gdzieś tutaj tego oprysku wylizała, ale no to są dwa światy, tak? Zobaczcie. No i teraz pytanie. Tu na uwrociu nawet była za płytko zasiana. No i teraz pytanie. Tu było już bez uprawy. Siew bezpośrednio w orkę. Tu się martwiłem, że tak płytko. No i teraz pytanie. Czy te trzy centymetry, czy nawet trzy i pół, co się wydaje, że to jest... O, nawet się chodzi, no trudno, no, znowu buty wyczyścić. Że to nie jest głęboko, czy to właśnie nie jest za głęboko? No i zobaczcie, tam za słupem już widzę, jest odcięcie. To jest Azkaban. Czy tak jak mówiłem, że, mam, że tu mi się skończyło ostatnio. Wrócę sobie na skraj. Nie będę latał, bo dopiero do P E G zmierzam. Dzieci odwiozłem. Że tutaj najprawdopodobniej co miałem te koniec ziarna, to już chyba się wykończyłem z tym ziarnem. Że tu się kończył mosusz. Jest to prawdą. Zobaczcie, tutaj jest przecięcie na tym siewniku, ta już jest jaśniejsza. No, Azkaban i tam chyba ze trzy siewniki za słupem mamy z powrotem Asory. No ale zobaczcie, tą pszenicę, a tamtą. To tamta, co byłem zdjęcia wam rzuciłem, nie film, tylko zdjęcia. To był dwudziesty siódmy, bo sprawdzałem dzisiaj nawet w telefonie rano. dwudziestego siódmego listopada. To był dwudziesty piąty, dwudziesty szósty i napadał nam śnieg. Ten śnieg stopniał w ciągu dnia i dwudziestego siódmego pojechałem siać tam. A tamtą, to jest film, siałem drugiego grudnia. No to powiedzcie mi, co tu jest grane? Tamta osiemnastego pryskana, ta osiemnastego. Wszystkie te kawałki obskoczyłem osiemnastego grudnia, bo to był taki ładny dzień. Jak do tego doszło, nie wiem. Pole do popisu daję wam. Pozdrawiam.